Proszę Państwa, i tak jak obiecałem, także w tej audycji dzisiaj naszym gościem jest Robert Ćwikliński. Będziemy rozmawiać, proszę Państwa, o sporcie i organizacji pożytku publicznego. Jak zwykle raz w miesiącu poświęcamy temu tematowi sporo miejsca również na naszej antenie. A ponieważ rzecz ważna i myślę, że postać także wyjątkowa, która dzisiaj w naszym programie gości, to i zatem od razu rozpocznę, Robercie, od tego, skąd pasja przede wszystkim sportowa u Ciebie? Skąd to się wzięło? Bo na co dzień ten sport uprawiasz, a czemu nie zdecydowałeś się na coś innego, tylko skąd wzięła się ta miłość, no nie wiem, czy zainteresowanie sportem? Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry. Pasja sportem wzięła się z bogatych tradycji rodzinnych. Ojciec grał w piłkę, mama w siatkówkę. Całe rodzeństwo też sportowo się udzielało, także sport zawsze w domu był.
Czyli to było po prostu we krwi, można byłoby powiedzieć, tak?
No dokładnie.
A powiedz mi, pamiętasz te swoje pierwsze treningi, pierwsze swoje sportowe dyscypliny? Czy to było tak, że coś ewoluowało u ciebie, że pomyślałeś sobie może w to, może w tamto, no bo to różnie w tym dziecięco-młodzieżowym wieku jest.
No na początku grałem w piłkę w klubie w Kolanowskim, później miałem taki mały moment zawahania, że chodziłem i na piłkę ręczną, i na piłkę nożną, ale zostałem przy piłce nożnej.
No warunki masz takie, że i idealne i do jednego, i do drugiego sportu można byłoby powiedzieć. Co cię przekonało zatem do futbolu? Czemu jednak przy tym futbolu pozostałeś?
Nie wiem, jakoś bardziej wolałem grać w piłkę i zawsze, zawsze był niedobór bramkarzy na Opolszczyźnie, a że stoję na bramce, no to zawsze jednak było lepiej pomóc drużynie, która naprawdę tego bramkarza potrzebuje, niż być jednym z wielu zawodników, którzy albo grzeją ławkę, albo po prostu są elementem drużyny i czasami coś wniosą, czasami czegoś nie wniosą. Tak po prostu są, bo są.
Ale bardzo często pozycja bramkarza, przyznaj sam szczerze, też jest niedoceniana. Mam takie wrażenie, chociaż mówi się, że to ostatnia ostoja już, ale jednak no, liczą się przede wszystkim ci, którzy, jak to się mówi, bramki strzelają, a to rzeczywiście newralgiczna pozycja na boisku.
No to jest chyba jedna z najgorszych pozycji na boisku ze względu samych zmian, bo jeżeli się przyjrzeć, to bramkarzy w składzie mamy dwóch, trzech i niezbyt często bramkarzy się wymienia. Jest numer 1, numer 2, no i to trzeba naprawdę nieźle podpaść, żeby zostać zmienionym.
Powiedz mi, ta przygoda i pasja sportowa z piłką, ile już lat trwa w tej chwili?
Teraz leci 11 rok.
O, no to czyli już jedenastka na koszulce, to wciąż tej pierwszej jedenastka, zwykle jedynka. Kojarzy się to już dwie jedynki masz na koncie. Myślisz i patrzysz na tę piłkę jako coś, co pozwala ci po prostu niejako pasjonować się hobby, czy to ma być zawód, myślenie o przyszłości jeszcze piłkarskiej, czy to dla ciebie jest po prostu relaks, zabawa, rekreacja. No oczywiście, tak jak w każdym sporcie, też i dążenie do jak najlepszych wyników sportowych.
No jeżeli chodzi o zawodową grę w piłkę, to już dla mnie zdecydowanie za późno, ale zawsze pozostaje ta myśl, że z zawodowstwa to jedynie zawodowe podejście do meczu, no a gram, bo lubię.
A co to znaczy w ustach młodego człowieka <laughs> jednak, co by nie było, zawodowe podejście do meczu? Bo właśnie niektórzy kojarzą sobie niższe ligi piłkarskie z tym, że to jest no, taka zabawa, no, gramy, pracujemy, ale pracujemy przede wszystkim, więc w związku z tym to granie to ma być tylko i wyłącznie taka forma zabawy, ale chyba to tak nie jest do końca, bo wychodzi się na boisko tak naprawdę i gra się całym sercem. No nie słyszałem jeszcze o kimś, kto by tak podchodził lekceważąco do meczu. Przynajmniej tak sobie nie wyobrażam tego.
No, gramy po to, żeby wygrywać, a mówiąc pełne zawodowstwo mam na myśli przede wszystkim treningi. No wiadomo, w tych niższych ligach to nie jest tak, że treningi są codziennie czy też dwa razy dziennie. Akurat u mnie treningi to 3, dwa razy w tygodniu. No a staram się też sam trenować. Bardzo dużo biegam, robię treningi aerobowe, teraz doskoczył do tego wszystkiego rower. W podejściu zawodowym też jest psychika, czyli ważny element, żeby na przykład przed meczem nie iść nigdzie na imprezę, żeby nigdzie, że tak jak to się mówi między piłkarzami, nie zapić głowy, żeby po prostu być trzeźwym i na umyśle i żeby po prostu grać dobrze i zrobić swoje na boisku.
Jest taki mecz, który jest dla ciebie szczególnie zapamiętany w historii, w karierze, kiedy tak sięgasz w przeszłość? Czy jest takie spotkanie, czy to po prostu kolejne numerki, które pokazują się przy liczbie rozegranych meczów?
Są na pewno mecze, które się jednak bardziej pamięta. Kilka z nich mógłbym tutaj przytoczyć, no ale mecz jak mecz, 90 minut i po meczu do szatni i do domu.
A było tak, że była mowa Robert bohater meczu?
No właśnie jeden z takich meczów był, gdzie chyba w 90 minucie obroniłem rzut karny, gdzie goście mogli wyrównać. Złapałem piłkę do rąk, wybiłem przez całe boisko, jeszcze z tego strzeliliśmy bramkę. Było wtedy chyba 5-3, jak się nie mylę. Taka wesoła sytuacja.
Ta pasja, piłka pozostaje tak jak mówisz, natomiast oprócz tej jednej pasji, jak mówiłem chwilę temu, kiedy rozpoczynaliśmy naszą rozmowę, pojawiła się jeszcze jedna. Jesteś wolontariuszem. To chyba może źle powiedziane, że coraz modniejsze, ale bardzo dobrze, że coraz więcej chyba młodych ludzi, sam przyznasz, w tym pokoleniu. Coś, co chociażby dla mojego pokolenia może nie tyle, że było obce, ale było takie dosyć odległe. Teraz to słowo wolontariat chyba zwłaszcza w młodym pokoleniu nabrało też innego znaczenia.
Inne czasy. No, kiedyś pomaganie nie było modne, ale było czymś normalnym. Teraz tak, zrobiła się trochę z tego moda, ale to jest dobra moda. Lepiej, żeby było modne pomaganie niż palenie papierosów czy picie alkoholu.
Skąd wziął się pomysł na to, by właśnie zostać wolontariuszem? Pomagasz Betanii. W jaki sposób doszło z kolei do tej współpracy?
Mój brat był wcześniej wolontariuszem w hospicjum i organizował swoją pierwszą wyprawę właśnie dla hospicjum. Polegała na tym, że w pierwszym jej etapie przejechał rowerem do źródeł Wisły z rodzinnego Kolonowskiego, w drugim etapie spłynął całą Wisłę kajakiem. No i podczas tego drugiego etapu ja byłem takim menadżerem całej tej akcji. Z racji tego, że brat nie miał dostępu do internetu, wysyłał mi Wiadomości, SMS, czy też MMS-y. Ja z tego robiłem relacje na jego stronie i właśnie tak się zaczęła moja przygoda z Betanią. Pierwszy krok, który zrobiłem, to była zbiórka na stadionie Odry na meczu Odry z Rakowem. Zebraliśmy wtedy chyba w 10 minut 1351 zł, a później to już moja pierwsza wyprawa, czyli kibicowska wyprawa rowerem przez Polskę.
Mhm. Wracając do tej pierwszej zbiórki, co się wtedy czuje, co się wtedy myśli, co się mówi ludziom, bo to takie ważne, to jest spora kwota, o której wspomniałeś w ciągu takiej chwili. W końcu jednak okazuje się, że te serca mamy.
Tak, jednak nie jest z nami tak źle, jakby się mogło wydawać. Co mogę powiedzieć na ten temat? No, nie musieliśmy jakoś zbytnio ludzi zachęcać, po prostu na 2 tygodnie przed meczem była informacja, że będzie zbiórka na hospicjum na naszym stadionie w Opolu. No i no cóż, przed meczem też jeszcze poszła informacja, że ta puszka jednak przeleci przez cały stadion. No i udało się zebrać dość zadowalającą kwotę.
Mhm. Powiedz mi, w jaki sposób tak naprawdę na co dzień pomagasz jako wolontariusz, na czym polega ta twoja praca i współpraca z Betanią? Czy to jest tak od akcji do akcji, czy jesteś, jak to się mówi, na takie każde zawołanie i zawsze wiadomo, że na Roberta będzie można w danej sytuacji po prostu liczyć?
No na początku miałem być informatykiem w Betanii, miałem się zajmować stronami internetowymi, ale natłok pracy i zajęć prywatnych sprawiły, że no niestety nie mogłem się podjąć takiej odpowiedzialności. No teraz to wygląda tak, że organizuję jakieś akcje typu zbiórki na meczach, typu moje jakieś przejazdy czy wyprawy dedykowane właśnie Betanii.
Powiedz o Betanii, jak młody człowiek wchodzi w takie miejsce, w takie środowisko, kiedy się widzi, co się czuje, co się odczuwa. Dlaczego tak ważna jest praca właśnie dla takich instytucji pożytku publicznego?
Kiedy ja tam pierwszy raz wszedłem, no to poczułem strach. Naprawdę czułem się nieswojo, ale to jest normalny szpital, trzeba tak do tego podejść. No a trzeba ludziom pokazywać, bo jakby nie patrzeć, dużo osób pomaga dzieciom. Teraz pomaganie dzieciom zrobiło się modne, a nikt nie mówi o tych starszych. Jakby nie patrzeć, też kiedyś starsza osoba była wzorem. To nie był starzec, to był mędrzec i ludzie o tym zapomnieli, że tym starszym należy się nie tylko szacunek, ale też pomoc w momencie, kiedy oni potrzebują tej pomocy najbardziej.
No i na koniec zapytam Cię o tę właśnie wyprawę, bo ta wyprawa twoja rowerowa, którą niedawno przebyłeś, ma wiele takich elementów. No po pierwsze właśnie jako wolontariusz, po drugie to jest wyprawa, która można powiedzieć, że ma wiele elementów cech sportowych, no bo jednak przygotowanie, sama jazda, etapy to już są rzeczy, które mówią o tym, że wiele jest w tym sporcie, wiele jest w tym sportu. Jak to było z tą wyprawą i przypomnij nam słuchaczom, w jaki sposób ona się odbywała.
To była wyprawa polegająca na przejeździe. No, wyszło na to 1800 km, oczywiście po drogach polskich, szlakiem polskich klubów sportowych, nie tylko piłkarskich.
Bo na trasie były też kluby i hokejowe, i była siatkówka. Polegała ona też na tym, że zbierałem koszulki z podpisami zawodników, które były licytowane. Jeszcze niektóre będą licytowane pod koniec miesiąca. Dochód zasili w pełni kasę Opolskiego Hospicjum Betania. A samo przygotowanie to tak, naprawdę bardzo dużo sportu. Na początku, kiedy zacząłem się przygotowywać, była zima, więc na rower nie było sensu wchodzić. Więc przede wszystkim była to siłownia, były to biegi na długie dystanse, były też to biegi interwałowe. W momencie, kiedy zaczęło robić się troszeczkę cieplej, wsiadałem na rower i tak raz w tygodniu starałem się zrobić 150-120 km. No, z takich ciekawszych przejażdżek to na pewno przejazd do Jeleniej Góry rowerem, gdzie ostatnie 100 km było już praktycznie po górach. No i co ważne, no, nie jeżdżę rowerem szosowym, takim, że po prostu wsiadam na rower i jadę, tylko jadę jeszcze z obciążeniem i to obciążenie wożę, dlatego też była ta siłownia, żeby na nogi dać radę.
Powiedz o tych etapach właśnie, o tych miejscach, które cię zaskoczyły in plus, które in minus, jakie to były trasy, bo to też na pewno jest takie codzienne przeżycie. Jest też w tym troszeczkę chyba i przetrwania. Sporo własnej, silnej, mocnej woli trzeba chyba mieć podczas takiego przedsięwzięcia.
Tak na dobrą sprawę każdy w stanie z nas jest przejechać 1800 km, to wszystko jest zależne od głowy, bo jeżeli człowiek się uprze, jeżeli na czymś człowiekowi naprawdę zależy, to po prostu to zrobi. Jeżeli chodzi o samą wyprawę, no to mogę powiedzieć, że naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. Myślałem, że przejadę bez żadnego większego echa. Wszyscy ludzie, których spotykałem, byli po prostu dla mnie bardzo życzliwi i naprawdę to nie było jakoś... To nie działało na tej zasadzie, że w jednym miejscu było lepiej, w drugim było gorzej. Wszędzie było naprawdę pozytywnie. Jedyną miejscowością na minus, <laughs> że tak można powiedzieć, to była nasza stolica. I się okazało, Legia Warszawa nie przekazała koszulki, mimo że wcześniej zadeklarowała się, że taką koszulkę przekaże. No nie dogadaliśmy się być może, bo jak się okazało, że Legia jest największym polskim klubem i jeżeli chce, mogę sobie taką koszulkę kupić i mogę poczekać 2-3 dni, aż zawodnicy mi się na nie podpiszą. To dla mnie to już była w ogóle nieciekawa sytuacja, zważywszy na to, że po prostu na następny dzień już byłem umówiony w Płocku, no i musiałem jechać dalej. Także wszędzie było pozytywnie, no ale wiadomo, zawsze musi być wyjątek od reguły.
Jakiego spodziewasz się wpływu z tych koszulek, z tych wszystkich rzeczy, które udało ci się zebrać podczas tej podróży?
Przed wyprawą organizowałem pierwszą część licytacji koszulek z klubów spoza trasy. Na 17 koszulek, które zostały sprzedane, zysk wyniósł 1700 zł. Na dzień dzisiejszy prowadzona też jest zbiórka, która potrwa jeszcze cały miesiąc. Tam jest około 1500 zł, czyli już mamy około 3200 na koncie.
No i do zlicytowania są jeszcze 42 koszulki, także myślę, że ponad 5000 jesteśmy w stanie zebrać.
To powiedz, gdzie można skierować się, by wziąć udział w takiej licytacji. Być może kogoś zachęcimy, być może ktoś chciałby, być ktoś może ma hojne serce, by pomóc w taki sposób właśnie hospicjum Betania.
Aukcje będą dostępne na Allegro, ale żeby je śledzić, bo jeszcze one nie są wystawione, te koszulki, polecam wszystkim, żeby odwiedzili moją stronę, to jest www.facebook/com wyprawa rowerem. Tam na bieżąco będą informacje odnośnie licytacji koszulek.
Tyle, proszę Państwa, o tym pięknym przedsięwzięciu i tyle o no, młodym sportowcu, jak Państwo słyszą, bo Robert ma jeszcze przed sobą i sporo lat grania i pewnie sporo lat, jeśli chodzi o pomoc właśnie taką, którą jako wolontariusz w tej chwili stosuje. No więc trzymam kciuki, Robercie, na kolejną wyprawę. Już masz pomysł, czy też na kolejną akcję. Chciałbyś w jakiś jeszcze inny sposób. Mówiłeś, brat kajak, woda, ty rower. Zastanawiam się, czy czasem nie będzie przelotu balonem.
Nie no, ja mam lęk wysokości, także <laughs> raczej przelot balonem nie wchodzi w grę, ale w przyszłym roku drugi etap kibicowskiej wyprawy, czyli zachód i północ kraju.